Alicjo, już idź spać, bo jutro i bo dzisiaj w nocy przyjdzie Mikołaj.
Do kąpieli. Nie no, tutaj na
Ale ja nie chcę iść spać.
Ja już wiem, że ten czas jest bezcenny.
Musisz iść spać, bo jutro dostaniesz prezenty.
Jeszcze pięć minut. Co ty?
Mikołaj przyjdzie północy, dobrze?
Spałaś się? Zjechałam.
Okej. Dobra.
Rossmann.
Zaniosę do łóżka.
Równowaga. Kiedy w powtarzalnym cyklu słucham swojego ciała i pielęgnuję je z czułością. Szukam harmonii, odnajduję ją tutaj, być dla siebie codziennie. To moje. Tylko w Rossmannie, mojej drogerii.
Dobra. Zaniosę do łóżka.
Przeceny na święta w Media Expert. Na przykład Smart T V Samsung pięćdziesiąt pięć cali, odświeżanie sto czterdzieści cztery herce. Teraz z kodem rabatowym o wartości trzysta złotych taniej.
Dobra.
Smart T V Samsung sześćdziesiąt pięć cali, optymalizacja dźwięku i obrazu dzięki technologii A I.
Dobranoc.
Teraz z kodem rabatowym o wartości siedemset złotych taniej.
Dobranoc, tatusiu. Śpij dobrze, bo jutro przyjdzie Mikołaj.
Mogłabyś znowu dostać kosmetyki.
Dobra.
A w praktyce dostaniesz coś, na co naprawdę czekałaś.
Idę spać. Już dzieci śpią.
Wyjątkowe prezenty w Castoramie.
Dobra, idę spać też.
I dodatkowo pięćdziesiąt złotych zwrotu na kupon za każde dwieście pięćdziesiąt wydane na choinki i dekoracje. Święta w super cenach Aldi. W tym tygodniu polędwiczki z kurczaka tylko siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch.
Dobra. Idę spać.
I kawa Jacobs jedynie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za co drugą sztukę. A mandarynki tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
Moja kawa. Parzona w espresso od mojego męża.
Idę spać.
Pita w kubku od mojego syna. I w czasie,
Zaczniemy.
Wstajemy, bo dzisiaj jest dzień Mikołajki.
Ale im dłużej ubrania czekają na pranie, tym plamy mocniej zastygają. Kapsułki Ariel Extra Clean z mocą usuwania plam.
Bo dzisiaj je, są dzień Mikołajki.
Szybko rozpuszczają się w wodzie i efektywnie pozbywają się zabrudnień.
No właśnie, dzieci!
Więc ubrania wyprane w pełnym bębnie są nieskazitelnie czyste i pachną cudowną świeżością.
Bo dzisiaj są twoje Mikołajki. Tak, dzisiaj są piękne Mikołajki. Tak, Mikołajki.
Kolędujemy razem.
Wielkie kolędowanie z Polsatem w Rzeszowie.
To są Mikołajki, fajnie.
Jutro o szesnastej pięćdziesiąt.
Fajnie są Mikołajki, aż cieszę się. No to dzisiaj są niespodzianka, to prezenty. Ubierzcie się na prezenty.
Kevin sam w domu.
Na prezenty.
Jutro o dwudziestej w Polsacie.
Ubierzcie się. Tylko szybko.
Po prezenty się czekają.
Nie bądź taka spięta. Nie jestem.
Tak, ubrane dzieci. Ja też ubierałam się. Dobra. No to idziemy po prezenty i otwieramy to, coś tam dzisiaj robiło.
No dobrze, ale co się tak denerwujesz? Przecież tylko zapytałam. No dobra, ja tylko ci odpowiedziałam. A ty robisz jakieś głupie porównania. Dobrze, to teraz spójrz mi w oczy i powiedz, że ty ich nie porównujesz.
Tak, byliście grzeczki?
Oczywiście, że nie.
Tak, byliśmy grzeczki.
No przecież by mi nie przyszło do głowy, żeby ich porównywać. No to właśnie, no to super.
No to pokazuje się na wielką niespodziankę.
Cześć, kochanie.
Dobra.
Cześć. O, dziękuję ci bardzo.
Ja tu siedzę.
Wkładam prezenty pod choinkę.
Za to Steve sobie na
Zobaczymy. O, o, może to być niechcący otwierałam. Dobra. No to ich odłożymy prezenty pod choinkę.
Miedzianowski widzę. Co? Nie słyszałeś? Że nawiał z konwoju? Źle doinformowany jesteś.
Dobra. O, niechcący otworzyłem.
Wymyśliłeś to. Miedzianowski.
Dobra.
Kłamiesz.
Odkładam prezenty na pod choinkę. Już tylko zostało ostatnie, a tu chowamy, żeby nic nie ukazał.
Halo? Jest tam ktoś?
A jak postawić? Dobra, postawmy tutaj i idę na sanię. O, wezmę worek, ale to późne, to ostatni, to nasza rodzina. No to lecę to daleko, nad sanię, pa! Gdzie oczy i pokażcie, co niespodziankę, na wielką niespodziankę.
Mąż praca nie tylko na święta, ale już na stałe. Za to na pracę Kevinowie szybciej kolejni. Ludzie wciąż chcą żyć spokojnie, korzystają z życia jak za dawnych lat, także dzięki babciowemu.
Pokażmy.
W Polsce żyje się lepiej, kiedy jesteśmy razem.
O, tyle prezentów!
Bo to od rodziny zaczyna się rozwój i przyszłość Polski.
Tyle prezentów!
Okazuj wdzięczność za to, co było i radość ze wspólnej przeszłości.
Tak, prezentu. Prezenty, tak!
Wyjątkowe historie to uczucie
Aha, bardzo się cieszę. Cieszę na prezenty.
Spraw, że je przeżywasz.
No to idziemy nad prezenty.
Pyralgina skurczowe bóle brzucha.
Co tam w środku jest?
I na bóle pleców. I na bóle głowy.
Prezenty pod choinkę.
Pyralgina. Silny ból. Na mnie zadziałała. Sprawdźcie sami. Pyralgina. Numer jeden w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
Dobra, idę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
Dobra, co tam w środku jest? O, w środku A mamusiu, a to moje? Właśnie, że to twoje. Są okulary. O, fajne okulary, dziękuję, mamusiu. Nie ma za co na okularów. No to mogę wziąć okulary. A tu dalej.
Superbohaterowie P G D. Dla ciebie.
Wszystko, czego dziś chcę.
A proszę.
Masło ekstra trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, kupując trzy, a pomarańcze kilogram złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
To moje, tak, to moje. Proszę. Kosmiczna zabawka dla chłopaków. O, dzięki.
Papierowy marzenie. Wszystko, czego chcę na święta.
Mamusiu, nie ma za co.
Aha, to co? Robimy święta!
A teraz dalej.
Tysiącami okazji, jak babcię kocham.
O.
Twaróg sernikowy Prezydent lub Mlekowita, jeden kilogram tylko sześć dziewięćdziesiąt pięć.
O. Przymierzę czapkę, czy pasuje.
Co zaplanuję, to kupuję.
Także online. Co roku to samo. Tego też nie wpisałaś na listę.
O, piękna czapka. Mogę znosić na Wielkanoc.
Nie teraz.
Dzięki, mamusiu. Znoszę na Wielkanoc. Proszę, ładnie zachowujesz.
Może właśnie wtedy zaczynają się święta, kiedy przestajemy się śpieszyć, kiedy zauważamy innych, porzucamy spory.
O, dzięki. To miło z tej strony. O, dziękuję. Ciągle byłaś grzeczna.
Bo święta nie muszą być idealne. Wystarczy, że są prawdziwe.
Dobra, a teraz dalej.
Tu jest.
Otworzę prezent.
Czas dla siebie też może być prezentem.
Co tam było w środku?
Muzyka dla do kąpieli.
A więc.
Nie no, tutaj na pewno też nie znajdzie.
Dobra, otworzę prezent.
Ja już wiem, że ten czas jest bezcenny. Mamo, mogę już?
O, fan...
Jeszcze pięć minut.
O, proszę, to twoje.
Co to jest? Chowasz się? Nie.
Dziękuję, Hania. Proszę.
Rossmann. Ciepło odświeża ci włosy?
Dziękuję, Hania.
Nowy krem Pantene Heat and Glow uwalnia pod wpływem ciepła cztery razy więcej składników odżywczych prowin.
Ja mogę bawić samochodzikiem. O, fajny, fajna zabawka.
Włosy nie są suche, ale nawilżone, bo ciepło działa na ich korzyść. Jakie miękkie, błyszczące i zdrowe.
Dobra. A zobacz prezent.
Pantene. Nawilżenie aktywowane ciepłem.
O, fajna maskotka. Fajna maskotka.
Ekspert. Teraz smartfony, smartwatche, telewizory, ekspresy, komputery gamingowe, słuchawki w super niskich cenach.
Dobra. Maskotka. A tu? A co to jest? A to jest y, człowiek kosmiczny. O, Fajna zabawka.
Wydarzenia. Najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce.
Dobra, podoba mi się cztery na pięć, ale tu otworzę.
Igor Sokołowski, dobry wieczór. Jest wtorek, dwudziestego trzeciego grudnia. Zaczynamy wydarzenia. Premier chwali się niskimi cenami benzyny.
A tu kocyczek dla ciebie.
A kierowcy pytają, gdzie jest ta stacja?
Pepe. Chodź tu.
Dwóch górników zginęło w kopalni w Pniówkach.
Tyle kocyczki.
Trump ponownie grozi aneksją Grenlandii.
Mia, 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 mia.
Europa staje murem za Duńczykami.
O, dzięki. Jesteś szczęśliwszą dziewczynką na świecie.
Jutro wolna Wigilia. Kończy się czas na ostatnie zakupy.
A teraz otworzymy prezencik.
Paliwo za niewiele ponad pięć złotych za litr premier obiecywał dwa lata temu i długo trzeba było na to czekać.
O, to jest rzeczy do kuchni.
Taka cena jednak pojawiła się na zdjęciu, które zamieścił szef rządu i kierowcy ruszyli na poszukiwania takiej stacji, a opozycja ruszyła z atakiem, że to obietnica spełniona gdzieniegdzie i po nie w czasie.
Tu jest rzeczy do kuchni. Dalej. O, samochodzik dla chłopaka, mogą się bawić samolocikiem.
Dariusz Ociepek. Przez długie godziny wielu polskich kierowców zastanawiało się, gdzie to jest, gdzie jest ta stacja.
A otworzymy my prezencik.
Paliwo po pięć osiemnaście. Mogę być winny grosika?
Chciałbym odnaleźć tą stację, dokładnie gdzie Donald Tusk tankował, to nawet powiem na drugi koniec Polski.
O, nowy kostium na Sylwestrze.
Obok, dla kontrastu, premier zamieścił zdjęcie z ceną dziewięćdziesiątki piątki z czasów rządów PiS, sześć siedemdziesiąt osiem.
Dobra, farby. O nie, niechcący farbowałam włosów.
I zaczęła się Polską rządzi człowiek, który jest niepoważny.
Dobra, no trudno.
Polityczna jatka. W sklepach taniej, na stacjach paliwo niby za pięć osiemnaście.
I jeszcze o kartka, gazulietka i sukieneczka.
Aż nie chce się wierzyć, że premier polskiego rządu nie wie, ile Polacy płacą za zakupy i paliwo.
Mogę z nią, mogę siąść na Sylwestra.
Wpis premiera o cenie benzyny nawiązuje do słynnych słów ze stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
A teraz jest dużo czasu na Sylwestra, czyli dwa tysiące dwudziestym szóstym roku odkładam na Sylwestra.
Gdyby pan był premierem, to ile, to ile płacił benzyny? Ja powiedziałem pięć dziewiętnaście. Te słowa były dla opozycji jednym z symboli niespełnionych obietnic Donalda Tuska.
Jeśli ktoś w Polsce znajdzie paliwo po pięć osiemnaście, no to mm, myślę, że to będzie jakaś stacja widmo.
A teraz, mamo, kogo to moje, a ja nie wiem.
Przed południem znaleźliśmy tę stację.
Zobacz.
Ale paliwo nie kosztuje już na niej pięć osiemnaście, tylko jest o cztery grosze tańsze, o czym także poinformował premier w kolejnym już wpisie.
O, fajny chlebek. Ja się bawię z chlebkiem. Dziękuję, mamusiu.
Wczoraj pisowcy podnieśli krzyk, że pięć osiemnaście to fake.
Do miłej strony, mamusiu.
No to spadło jeszcze bardziej.
Dobra, odłożyć chlebek,
Nawet nie wiedziałam. Po prostu szczęście na święta.
Poszukiwana stacja znajduje się w Lubieszynie w Zachodniopomorskiem.
a tu do taty.
Ta linii w mieście, nie na bank.
O, fajne, fajne rzeczy z Sylwestra, a tu okulary na Sylwestra, ale pomyliłam się.
No ale to pod Niemcem. Pod Niemcy? Pod Niemcy. Stacja z benzyną po pięć czternaście położona jest półtora kilometra od granicy z Niemcami. Obok są dwie inne, które mają takie same ceny.
A tu jest kostium, a tu zabaweczka.
Można powiedzieć pół żartem, pół serio, że znowu Donald Tusk działa na korzyść Niemców, bo Niemcy mogą przyjeżdżać do Polski i taniej kupować benzynę.
Biorę na Sylwestra, czy, czy pasuje?
Nie widzimy zdjęć ze stacji paliw i nikt nie umieszcza paragonów grozy, a w czasach rządów Mateusza Morawieckiego było to absolutnie powszechne.
O, podoba mi się, podoba mi się na sto na dziesięć.
Na warszawskich stacjach, które dziś odwiedziliśmy, było drożej niż na stacji w Lubieszynie.
Dobra. sto na dziesięć podoba mi się.
Tusk pochwalił się, że wreszcie mamy sukces. Udało się, mamy benzynę po pięć dziewiętnaście.
Dobra, otworzymy prezencik.
Tylko problem w tym, że nie mamy.
Ekspert do spraw paliw ujawnia, jaka jest dziś średnia cena benzyny w Polsce.
O, fajne. A to jest do fajnych włosów.
To jest poziom mniej więcej pięć złotych i siedemdziesiąt sześć groszy.
O, kajtka, sukieneczka i bransoletka.
Popularna dziewięćdziesiątka piątka jest więc o osiemdziesiąt